Sponsorem relacji jest Willerbud, dystrybutor kostki brukowej Polbruk, oferującej usługę projektową gratis.
Sponsorem relacji jest Pasaż Zatorze w Lesznie, 5000 m2 powierzchni handlowej z wiodącymi markami wielu branż w jednym miejscu.
Sponsorem relacji jest salon fryzjerski Monaliza z Leszna.
Relację oglądacie dzięki firmie Wabimex z Buczu w Wielkopolsce, wiodącemu producentowi przetworów z pieczarek, dań gotowych oraz soków warzywnych i owocowych.
Szanowni Państwo, spotykamy się na bardzo miłej uroczystości. Mam zaszczyt w imieniu polskiego rządu wręczyć obywatelstwo polskie pani Ludmile, panu doktorowi Trofimowom. Bardzo się cieszymy, witamy w gronie obywateli państwa polskiego. To jest dla każdego Polaka przywilej. Polska jest naszym domem. Za wolność Polski walczyło wiele pokoleń rodaków. Rozmawialiśmy z Państwem o wspaniałych tradycjach Powstania Styczniowego, kiedy to trzy narody dzielnie walczyły o wolną Rzeczypospolitą i cieszymy się, że dzisiaj w ten piękny dzień możemy do tych tradycji nawiązać. Bardzo się cieszę, że tak utalentowany zawodnik, pan Wiktor Trofimow, będzie w tej chwili reprezentował Polskę. Będzie dla Polski, czego wszyscy życzymy, zdobywał medale. Będzie w swój sportowy sposób pracował na chwałę Rzeczypospolitą i tego z całego serca życzymy. Witamy Państwa w naszym gronie, w gronie Polaków i mamy nadzieję, że to jest początek wspaniałego rozdziału, który zaczyna się przed Państwem. Oczywiście wszyscy cieszymy się także z tego, że teraz nasz młody zawodnik będzie mógł też jeździć jako junior w barwach klubu Unia Leszno. To jest bardzo dobra wiadomość. Leszno słynie z utalentowanych juniorów. Szanowni Państwo, pozwolę sobie w tej chwili odczytać akt nadania obywatelstwa polskiego. Na podstawie artykułu 27 ustępu 1 ustawy z dnia 2 kwietnia 2009 roku o obywatelstwie polskim stwierdza się, że pani Ludmiła Trofimowa Oraz pan Wiktor Trofimow nabyli obywatelstwo polskie zgodnie z postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 6 lipca 2017 roku. Podpisano szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy, pani minister Halina Szymańska. Szanowni Państwo, to ja pozwolę sobie na ręce mamy. Witamy w polskiej rodzinie. Serdecznie gratuluję. Gratuluję. A tutaj, żebyś bronił polskich barw i zdobywał dla Polski i dla Unii Leszno medale.
Szanowni Państwo, ja też sobie pozwolę dwa słowa. A jeszcze Pan tutaj dyrektor, tak?
Ja chciałbym jeszcze wręczyć przy tej okazji pamiątkowe Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej w uroczystym momencie. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego.
I ja też pozwolę sobie dwa zdania powiedzieć, a mianowicie Panie Ministrze, Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo, jak ważna to jest dla nas wszystkich chwila, świadczy, jak dużo ludzi tutaj się pojawiło. Pan minister, pan dyrektor, jest sam pan prezes, jest trener Roman Jankowski, jest bardzo dużo dziennikarzy, co pokazuje, że bardzo z tego się cieszymy, że Wiktor teraz będzie jeździł w barwach Polski, że będzie polskim zawodnikiem Unii Leszno. Ja ze swojej strony mogę też dodać, że cieszymy się też z tego podwójnie. W ostatnim czasie dość dużo mówi się o takiej współpracy, przyjaźni, o dużej liczbie Ukraińców, mieszkańców Ukrainy pracujących w Polsce i w Lesznie. My w Lesznie mamy naprawdę bardzo dużo obywateli, którzy przyjechali tutaj do Ukrainy, którzy świetnie tutaj pracują. Ja myślę, że to będzie taki wspaniały ambasador tutaj polsko-ukraiński element tego sportu. Często mówi się, że sport jest takim ambasadorem i myślę, że tutaj Wiktor poza tymi kwestiami sportowymi też będzie takim wspaniałym ambasadorem tych relacji polsko-ukraińskich, a mówiąc nawet ściślej leszczyńsko-ukraińskich, bo ja tutaj mówię jako wiceprezydent miasta Leszna, więc witamy Ciebie bardzo serdecznie. Ja też mam dla Ciebie przygotowany pewien prezent, a mianowicie skoro już obywatelem Polski zostajesz, to jesteś zawodnikiem Unii Leszno, to mamy nadzieję, że też będziesz gdzieś tam miał w sercu samo miasto Leszno i mam dla Ciebie tutaj flagę miasta Leszna. Mam nadzieję, że też będziesz ją pamiętał, a dla Pani też kwiaty tutaj biało-czerwone, proszę bardzo.
Biało-czerwone.
No i drodzy Wiktorze, jest z nami najwybitniejszy zawodnik Unii Leszno z tych zawodników, którzy są wśród nas. Więc masz się na kim wzorować. Wiele tytułów i dla Polski, i dla Leszna. Także życzymy takiej samej drogi i tak jak pięknie powiedział pan prezydent Jóźwiak, życzymy, żebyś był wzorem dla wielu Ukraińców w Polsce, jak można być dobrym obywatelem polskim, jak można działać lojalnie dla swojej nowej ojczyzny i życzymy Ci, żebyś odniósł tutaj jak najwięcej sukcesów. Wielka odpowiedzialność przed Tobą, możesz zrobić wiele bardzo dobrego, możesz zrobić nie tylko wiele wspaniałych rzeczy, jeśli chodzi o rozsławienie naszego kraju, medali dla naszego kraju, medali także dla klubu Unia Leszno, bliskiego sercu wszystkim nam, ale także dla relacji polsko-ukraińskich i dlatego, żeby nasze narody były bardzo blisko siebie i żeby przecież wielu Ukraińców w naszym kraju czuło się tutaj dobrze, jak w domu. Wielka odpowiedzialność przed tobą, ale jesteśmy wszyscy przekonani, że sprostasz. Także Wiktorze, z całego serca życzymy okazji.
Mi również dziękuję. Jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego wszystkiego, że się udało. Bardzo dziękuję prezesowi, wszystkim bardzo dziękuję, kto pomogli w tej sprawie. No i zobaczymy, co będzie dalej. Ja myślę, że będzie wszystko dobrze. Będę się starał dobrze jechać. Dopasujemy teraz sprzęcik i będzie wszystko dobrze. Powiem tak, że wiedziałem to z 2-3 tygodnie temu. No i jeszcze miał potrwać ten proces, nie? No i już dzisiaj było wręczenie. Teraz zrobię licencję i po tej licencji już będzie bardzo dużo zawodów młodzieżowych oraz może liga też. Ja się będę starał. No oczywiście wszystko dobrze, bo już tutaj jestem nie pierwszy rok, a już dużo lat. Także z chłopakami jest wszystko dobrze. Fajne miasto, małe, do wszystkiego jest bliziutko, dużo jest do innych miast blisko, do sklepów żużlowych. Jest dobrze. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.